Cześć, z tej strony Barisz, a w dzisiejszym vlogu na moim kanale będzie o gwiazdeczce, polskiej gwiazdeczce, no bo jakże inaczej można by nazwać Esmeraldę Godlewską. Wczoraj późnym wieczorem zrobiło się bardzo głośno o Esmeraldzie Godlewskiej, no jej prawdziwe imię to Monika, ponieważ takim samym imieniem posłużyła się na swoim Instagramie przy poście, który wczoraj wstawiła późnym wieczorem. Mianowicie chodzi o to, że Esmeralda Godlewska, o będę mówił Monika, Monika Godlewska postanowiła, że sfinguje własną śmierć. Tak dobrze słyszycie, Monika stwierdziła, że wstawi na Instagrama post, w którym ogłosiła swoją śmierć. Cóż, z jednej strony to bardzo dziwne zachowanie, no ale jak można czytać w komentarzach od jej fanów pod tym postem, Monika ostatnimi czasy ma depresję, jest z nią bardzo ciężko, z tego co mi wiadomo. No chyba z tego wiadomo też, że się leczy, ale ciężko powiedzieć, że się leczy, skoro wczoraj zrobiła sobie relację na swoim Instagramie. Teraz możecie zobaczyć, jak wyglądała na tych relacjach. No bardzo ciężko widać, że też nie była w stanie trzeźwości. Jak wczoraj Monika Godlewska wyznała na swojej relacji o swojej siostrze Magdalenie, która podobno wbiła jej kołek w serce, ponieważ zmuszała ją do różnych rzeczy i tak jak samo powiedziała o swojej siostrze, jest ona prostytutką teraz i wcześniej też nią była. Podobno z jej usług korzystali różne polskie gwiazdy, sportowcy, tak więc jest to naprawdę szokujące wyznanie. Teraz macie screena, na którym widać, że Monika Godlewska z kimś rozmawia na temat tego, że pisze właśnie książkę, a taki post, który wczoraj wstawiła, miałby jej pomóc w rozpromowaniu siebie i swojej książki o aferach seksualnych. Tak więc, jak możemy zobaczyć, no Monika, jak widać, nabija się z własnych fanów, ponieważ nazywa ich bachorami, które uwierzyły w jej kłamstwa. Według mnie to bardzo słaby zabieg medialny ze strony Moniki Godlewskiej, ponieważ wiadomo, możecie wziąć ślub, możecie kupić nowy samochód, dom lub powiedzmy wygrać Mistrzostwa Świata w piłce nożnej, ale o niczym tak nie będzie się dobrze mówiło i rozgłaśniało takiej sprawy jak śmierć jakiejś gwiazdy. Jak możecie zobaczyć w komentarzach, Monika Godlewska naprawdę jest pocieszona przez swoich fanów, ale także bardzo dużo jest hejtów na nią. I ponieważ no, nie dziwi mnie to wcale, ponieważ to nie jest śmieszne, żeby śmiać się z własnej śmierci, ale ja myślę po prostu, że Monika zrobiła to po to, by odciąć się od swojej mrocznej przeszłości, no ale nie do końca jest to fajny zabieg, ponieważ, no powiedzmy sobie szczerze, dobrze mówi się i rozgłaśnia sprawę śmierci, ponieważ wszędzie będą o tym ludzie trąbić, no ale nie do końca to wygląda, powiedzmy, pozytywnie w stosunku do jej wizerunku. Tak więc to wszystko, co dziś dla Was przygotowałem z tej strony Barisz. Na razie!